Cześć! Witam Was serdecznie na kanale Stamper Channel, gdzie pytamy przedsiębiorców, jak poradzili sobie z kryzysem. Dzisiaj moim gościem jest Krystian Jarosławski. Cześć Krystian.
Cześć wszystkim, witam Cię.
Krystian, czym zajmuje się Twoja firma?
Jarosławski Art and Swords jest firmą rodzinną, która zrodziła się z takiej wielo, wielopokoleniowej pasji do broni białej oraz sztuki. Zajmujemy się kompleksowo handlem zarówno sztuką, jak i bronią białą, gromadząc wokół siebie różne osobistości ze świata kultury, jak również biznesu. Staramy się wychodzić na przekór oczekiwaniom klientów, którzy, którzy chcieliby powiększać swoje kolekcje, inwestować w sztukę, inwestować w broń białą.
O, super. A powiedz mi, obsługujesz bardziej klientów biznesowych czy indywidualnych?
Obsługujemy w tym momencie głównie klientów indywidualnych, osoby, które chciałyby powiększyć swoje kolekcje, które chciałyby zdywersyfikować swój kapitał i z pomocą przychodzimy my, oferując oczywiście oryginalne przedmioty, które mogłyby właśnie poszerzać, budować ich kolekcje oraz ich zainteresowania.
Mhm. A co najczęściej kolekcjonują klienci?
Powiem Ci szczerze, że chyba broń białą, aczkolwiek w tym momencie plasuje się to tak mniej więcej sześćdziesiąt do czterdziestu. Oczywiście mówię tutaj na przykładzie własnej firmy i własnej działalności. Natomiast coraz więcej klientów decyduje się na to, aby, aby, to, aby kolekcjonować broń białą, aby poszerzać swoje kolekcje. Wydaje mi się, że ma to związek również z tym, że szabla w naszej kulturze jest bardzo mocno zakorzeniona. Poczucie tradycji i odpowiedzialności historycznej na pewno tutaj ma też duże znaczenie.
Mhm. A w takim razie jak pandemia, jak kryzys wpłynęły na sytuację w Twojej firmie?
W dwa tysiące dziewiętnastym roku w październiku otworzyliśmy naszą galerię w Warszawie. Niestety z przyczyn epidemiologicznych galeria została tymczasowo zamknięta. Chcieliśmy stworzyć miejsce, które byłoby połączeniem nowoczesności z tradycją i w tym momencie mogę powiedzieć, że już w sierpniu tego roku, czyli już niedługo, ponownie galeria otworzy swoje drzwi przed klientami. Dlatego wydaje mi się, że w największym stopniu kryzys związany z koronawirusem i z epidemią dotknął nas właśnie z perspektywy zamknięcia naszego lokalu stacjonarnego. Tym samym musieliśmy większą, większe zaangażowanie poświęcić na budowaniu asortymentu w naszej stronie internetowej oraz docieraniu do klienta, który, który mógłby nas odnaleźć właśnie przy pomocy szeroko rozumianego rynku e-commerce.
Mhm. I czy rozumiem, że to były takie rzeczy, które wprowadziliście, czy wcześniej również działaliście online?
Wcześniej również działaliśmy online, jednak mam świadomość, że wielu klientów bardzo ceni sobie możliwość zobaczenia, obejrzenia przedmiotu bezpośrednio przed zakupem, zwłaszcza że wiele osób również posiada pewną więź z przedmiotami, które kupuje, zwłaszcza tworząc właśnie takie kolekcje. Dlatego też niestety w tym momencie tej możliwości oni nie mają i z pewnością odbiło się to również na, na ilości sprzedawanego asortymentu. Z tym, że jednocześnie, tak jak wspomniałem, wraz z otwarciem naszej galerii planujemy szereg wystaw różnych artystów oraz również spotkań dotyczących broni białej, w tym przypadku bronia, broni japońskiej, która pojawi się, myślę, że tak w trzecim kwartale tego roku.
Mhm. A powiedz mi, czy, bo mówisz, obsługujesz w większości osób indywidualnych, ale te relacje, które budujecie z tym klientem, pozwalają wam poznać, czym on się zajmuje w prywatnym życiu, czy raczej aż tak głęboko nie sięgacie relacji?
Mm, powiem Ci szczerze, że niestety nie jestem w stanie aż stworzyć takiego archetypu klienta, który mógłby być swego rodzaju tutaj, nie jestem w stanie ich skatalogować aż, aż w ten sposób. Natomiast nasi klienci oczywiście interesują się historią, oczywiście cenią sobie to dziedzictwo kulturowe, które, które niesie ze sobą kolekcje, budowanie własnych kolekcji, inwestowanie w historię, inwestowanie właśnie w broń czy sztukę. Natomiast nasi, nasi, nasi klienci pochodzą z wielu różnych branż, zajmują się bardzo różnymi rzeczami. Sam miałem przyjemność poznać wiele osób, o których, których ta, te pasje budowane były po prostu latami, nieraz z powodów pracy, którą, którą mieli, chociażby różnego rodzaju instytuty czy muzea, aczkolwiek również są to osoby, które po prostu tą pasję znalazły w sobie jakimś zupełnie, zupełnie przypadkiem, dlatego, dlatego bardzo ciężko jest jednoznacznie skatalogować naszego klienta.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, jak właśnie obserwacja w Twoim regionie, bo rozumiem, że e, miejsce, w którym działasz, czyli galeria, zostały zamknięte, ale też i też tutaj wśród swoich klientów nie macie tak relacji, żebyś wiedział, jakim biznesem się zajmują, ale jak Twoje spojrzenia wobec pandemii? Które branże dla Ciebie tak najbardziej okazały się dotknięte pandemią, a w których nawet też być może zauważyłeś świetnie wprowadzone różne rzeczy i te branże po prostu poszybowały w górę?
Powiem w ten sposób. Jestem przekonany, że branża usług jednak tutaj w najmocniejszy sposób została dotknięta obecnym kryzysem. Jest to oczywiście naturalne, ponieważ sektor usług, w których klient ma bezpośrednie, mamy bezpośrednią styczność z klientem, niestety przez wiele restrykcji wprowadzonych na początku tego roku sprawił, że po prostu te branże w najmocniejszy sposób ucierpiały na tym kryzysie. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o branże, które rzeczywiście obronną ręką wyszły z tego kryzysu, przyznam szczerze, że sam z zainteresowaniem staram się znaleźć właśnie taką, nazwijmy to, niszę. Natomiast e, niestety nie jestem w stanie w tym momencie stwierdzić jednoznacznie. Mogę się jedynie domyślać, ponieważ nie mam, nie mam żadnych statystyk, które, które, które mógłbym e, tutaj przywołać. E, aczkolwiek wydaje mi się, że, mm, że w największy sposób dotknięte zostały właśnie usługi. Myślę również, że sektor e, nieruchomości, e, są to takie, są to takie e, miejsca, są to właśnie takie, takie dziedziny, które wydaje mi się w najmocniejszy sposób dot- zostały dotknięte przez obecny kryzys i jeszcze przez wiele miesięcy będą odczuwały skutki tego kryzysu w mniejszy czy większy sposób.
Mhm. A powiedz mi, jak wyglądają też być może, bo wiemy, że biznes to system naczyń powiązanych i tutaj tak jak ty, ty opowiadasz w swoim fachu, jak gdyby zachęcasz inwestorów do inwestowania w broń białą, ale można inwestować w różne inne rzeczy. Jak oceniasz ten rynek właśnie inwestycyjny? Czy tutaj były jakieś takie okazje do ten, do, w tym czasie do inwestowania? Jak, jak oceniasz ten rynek inwestorów?
Mhm. Obserwując WIG dwadzieścia mogę stwierdzić, że na pewno osoby, które w bardzo aktywny sposób udzielały się na, chociażby na naszej rodzimej giełdzie, były w stanie w odpowiedni sposób zlokować, z, ulokować swój kapitał, a następnie go pomnożyć, co w tym momencie widzimy chociażby po całkiem zaskakujących wynikach naszego WIG-u. Tak jeszcze troszeczkę wracając do, do, do mojej branży, muszę, muszę Ci powiedzieć, że tak, widzę, że wiele osób, bojąc się troszeczkę ewentualnej inflacji, a jednocześnie bojąc się inwestowania w jakieś ryzykowne, ryzykowne inwestycje obiecujące szybki, szybki zwrot kapitału, decydują się właśnie na stare, sprawdzone sposoby. Mam na myśli kruszec, mam na myśli sztukę, czy wspomnianą wcześniej właśnie broń białą. Dlatego, dlatego wydaje mi się, że jest taki trend, który zostanie z nami na dłużej.
Mhm. A powiedz mi, czy takie sytuacje właśnie jak mamy teraz na przykład sprzyjają temu, że inwestor, który mówiąc w czasach dobrobytu inwestuje w broń białą i inne tutaj warianty, to w czasie, kiedy na przykład teraz przyszedł kryzys, to żeby ratować swój biznes, to na przykład wysprzedaje swoje kolekcje. Czy takie sytuacje są gdzieś tam obserwowane?
Tutaj powiem w ten sposób. Rzeczywiście miałem okazję spotkać się z taką sytuacją i dostałem pewne zapytania w kontekście właśnie ewentualnej odsprzedaży, jednak niekoniecznie są one związane wyłącznie z kryzysem.
Ci ludzie też mają pewne przywiązanie emocjonalne do przedmiotów, które kupują. Tym samym starają się, że tak powiem, naturalnie wymienić obecne kolekcje, spieniężyć ich część, by następnie odkupić, że tak powiem, zupełnie, zupełnie inne przedmioty, jednak również z tego samego rynku, z tego, z tej samej w tym przypadku broni białej, czy też, czy też sztuki. Dlatego nie wiem, czy jest to raczej kwestia, kwestia emocjonalnego przywiązania, o którym wcześniej wspomniałem, czy też, czy też inny, z innych pobudek, jednak osoby, które rzeczywiście chcą spieniężyć dotychczasowo zebraną kolekcję, wracają później jednak i, i koniec końców można powiedzieć, że jest taki pewien status quo w tym wszystkim.
Mhm, mhm, okej. Pewnie moglibyśmy rozmawiać tak bardzo długi czas, ale cieszę się, że właśnie też tak otwarcie opowiadasz, jak wyglądała sytuacja w trakcie, w trakcie pandemii i w ogóle w trakcie kryzysów, nie tylko tego. Ale zapytam Cię na przykład, bo taka sytuacja, którą mieliśmy teraz, to jeszcze nie byliśmy w takiej sytuacji, także byliśmy pozamykani w domach i, i, i mówiąc wprost, bez, bez perspektyw jakiejś co, i wiedzy, co się będzie działo, to teraz właśnie z perspektywy czasu, czy Ty tak samo byś postąpił, gdyby ta sytuacja miała wrócić, czy wprowadzałbyś jakieś inne mechanizmy, które prezentowałyby ofertę bądź zachęcałyby do inwestycji?
Ja osobiście jestem przekonany, że należy ubezpieczyć się na ewentualny powrót tej sytuacji z początku roku, głównie ze sprawą tego, że coraz, coraz częściej docierają do nas pewne informacje, coraz bardziej jesteśmy, coraz częściej jesteśmy atakowani różnymi artykułami mówiącymi o tym, że taka sytuacja może się powtórzyć, czy też wręcz, że niemal na pewno powtórzy się, czy to w czwartym kwartale tego roku, czy też w ogóle. Dlatego wydaje mi się, że firmy, przedsiębiorstwa, które dotychczas pracowały na zupełnie innych zasadach, powinny w sposób naturalny rozwijać dotychczasowo wprowadzone środki zapobiegawcze, czy też różnego rodzaju nowoczesne rozwiązania, chociażby z sektora e-commerce, aby docierać szerzej do klienta i szukać tego klienta w internecie, ponieważ taka sytuacja może się powtórzyć. Te rozwiązania, wydaje mi się, są czymś takim, są naturalnym krokiem do przodu i obecna pandemia, tak jak wspomniałeś, jesteśmy postawieni w takiej sytuacji pierwszy raz, ale nie wiemy, czy ostatni. Jestem głęboko przekonany, że, że przyspieszyło to w znaczący sposób rozwój wielu branż, które dotychczasowo były traktowane tak troszeczkę po macoszemu. Stawianie na reklamę internetową, stawianie na budowanie własnej marki, stawianie na odpowiednie zagospodarowywanie treścią, jaką publikujemy w internecie, powinno być dla nas na piedestale i właśnie te rzeczy, właśnie na te rzeczy postawiłbym największy nacisk, idąc jakby dalej w kierunku, w kierunku tych zmian i nie oczekując tego, że sytuacja sprzed epidemii, że wrócimy tak zero-jedynkowo do tego, co było.
Właśnie, właśnie to, o to chciałem teraz zapytać Ciebie, Koniecznie właśnie troszeczkę z obrazem świata inwestycji, inwestowania, ale jak uważasz, świat przed pandemią, jak to wyglądało przed pandemią inwestycje? Teraz już jesteśmy poniekąd odblokowani, ale też jak gdyby z tymi przesłankami, że w przyszłości taka sytuacja może się powtórzyć. Jak według Ciebie sytua- świat przed pandemią, a po pandemii, duże zmiany i właśnie jak to ma wpływ na rynek inwestorów?
Zmiany z pewnością ogromne, zmiany, które być może zostaną z nami już na stałe. Musimy przekonać się w pewien sposób do tego, że restrykcje, które zostały wprowadzane, mogą zostać z nami na dłużej. Musimy się w pewien sposób dostosować zarówno społecznie, biznesowo, na bardzo wielu różnych płaszczyznach. I to już nie tylko i wyłącznie w tej strukturze biznesowej, aczkolwiek także właśnie społecznej. I wydaje mi się, że to, co, z czym mieliśmy do czynienia przed pandemią, gdzie mogliśmy dostrzec wyraźny, wyraźny wzrost, jeśli chodzi o wiele sektorów, wyraźny wzrost, jeśli chodzi o stopę życiową na przestrzeni ostatnich lat, co było dosyć naturalne, ponieważ w tym momencie nasza gospodarka, która była jeszcze przed pandemią, na, w takim, było, była bardzo, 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 pracowała jak bardzo dobrze naoliwiona maszyna. W tym momencie musimy przygotować się na troszeczkę chudsze czasy i wydaje mi się, że rozsądnym byłoby odpowiednie lokowanie swojego kapitału i też posiadanie pewnej takiej poduszki finansowej, która pomogłaby nam przetrwać ewentualne, ewentualne kolejne restrykcje, czy też ewentualne załamania na rynku, ponieważ rynek w tym momencie on w pewien sposób odpowiedział na obecny kryzys, aczkolwiek na pewno ta kropka nad i jeszcze nie została tutaj postawiona.
Mhm. Wiesz co, być może będzie to powtórzenie pewnych rzeczy, które mówiłeś, ale chciałbym, żeby właśnie padło to pytanie, jakie są właśnie Twoje rady dla przedsiębiorców po to, żeby ten ewentualny powrót pandemii przeżyli lepiej.
Zdecydowanie budowanie swojej marki w internecie, docieranie do jak najszerszego grona klientów właśnie za pomocą internetu, staranie się, staranie się, aby wyjść naprzeciw oczekiwaniu klientom, klientów właśnie przy pomocy różnego rodzaju źródeł kontaktu zdalnego. Oczywiście nie mówię tutaj o sektorze usług, który jest bądź co bądź jednak troszeczkę, troszeczkę inny niż, niż szeroko rozumiany handel. W tym momencie zdecydowanie budowanie swojej tożsamości w internecie, świadomości marki, docieranie do jak najszerszego grona klientów, ponieważ w tym właśnie dopatruję w tym momencie największej szansy i jednocześnie czegoś, co będzie naturalne przez, przez kolejne lata, czegoś, czego nie jesteśmy w stanie uniknąć, ponieważ obecna pandemia sprawiła, że wiele osób jednak będzie nawet po, nawet po tym, jak wszystkie restrykcje zostaną zniesione i jak na swój sposób wrócimy do poprzedniego stylu życia, u wielu osób na pewno ta zapobiegawczość zostanie z nimi na dłużej.
Mhm. Dziękuję Ci, Krystian, niesamowicie za tą rozmowę i pokazanie nam, jak wyglądała ta pandemia oczami kogoś, kto prowadzi biznes w branży inwestycji. Być może jest jakaś osoba, którą Ty chciałbyś wskazać, abyśmy zadali również te, takie pytania i posłuchali jej rad dla biznesu.
Podczas naszego wywiadu wielokrotnie wspomniałem o znaczeniu branży e-commerce i tym, jak dużej szansy dopatruje się w reklamie internetowej. Dlatego mm, chciałbym zachęcić do, do wzięcia udziału firmę Ciosmak i Witkowski Digital, która właśnie zajmuje się świadczeniem usług internetowych, która buduje sieć marketingową dla, dla firm i to właśnie ich chciałbym zachęcić do wzięcia udziału w, w takiej rozmowie.
Super, dzięki. Będziemy chcieli oczywiście panów zaprosić do nas, zadać właśnie takie pytania i posłuchać Waszych właśnie obserwacji i rad dla biznesu. Krystian, jeszcze jedna rzecz. Mam tutaj w ręku pytania. One są pytaniami tak zwanymi rozluźniającymi atmosferę, więc poproszę Cię o podanie cyfry od jeden do pięciu, a ja wylosuję to pytanie.
Trzy.
trzy. Dobrze, to jest pytanie numer trzy. Ok, będzie pytanie również jak gdyby z, z digitalowego świata. Ulubiona aplikacja mobilna i dlaczego?
Ulubiona aplikacja mobilna, wydaje mi się, że jednak Instagram. W obecnych czasach jesteśmy niemalże bombardowani tymi wszystkimi treściami, newsami i tak dalej. Instagram jest takim miejscem, gdzie możemy podzielić się, dać troszeczkę naszej prywatności, oczywiście na tyle, na ile chcemy. I możemy też nawiązać pewne kontakty biznesowe. Często słyszy się o współpracy influencerów, mikroinfluencerów z dużymi czy też mniejszymi firmami, dlatego wydaje mi się, że jest to narzędzie zarówno biznesowe, jak również sposób na zabicie wolnego czasu, danie sobie krótkiej przerwy od obowiązków, rozluźnienie delikatnie atmosfery.
Super, dzięki właśnie, oczywiście również polecamy. Stamp, jak, jak najbardziej jako Stamper też jesteśmy na Instagramie, Więc polecamy i również tam się promujemy. Krystian, jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Tak, żeby zakończyć jakimś miłym akcentem również, zapytam, czego można życzyć Tobie i branży właśnie inwestycji, a przede wszystkim inwestorom w białą broń. Czego można życzyć?
Na pewno determinacji, na pewno, na pewno wiary w to, że sytuacja sprzed pandemii ustabilizuje się z tą obecną i, i, i ten rynek wróci do tego, co było wcześniej. I pewnie też tutaj pozwolę sobie na taką malutką prywatę, ponieważ pracujemy w tym momencie nad dwoma tomami dotyczącymi szabel rosyjskich. Jest to broń niezwykle cenna, niezwykle rzadka i szczególnie poszukiwana w Polsce i w Europie. Jest to bardzo duży projekt, nad którym pracujemy już długo i jeszcze w tym roku pojawią się dwa tomy dotyczące właśnie broni rosyjskiej. Dlatego wiążemy z nią bardzo wielką nadzieję na, na to, że, że ten temat zostanie na nowo, na nowo odkryty przez wielu, którzy do tej pory nie mieli z tym styczności i liczymy na to, że będziemy w stanie zaprezentować naszą publikację na wielu targach książki, na wielu spotkaniach, które do tej pory mieliśmy przyjemność prowadzić, które niestety z racji koronawirusa i obecnego kryzysu zostały odwołane. Dlatego wydaje mi się, że to właśnie tym pozytywnym akcentem właśnie chciałbym, chciałbym zakończyć.
Jasne, słuchaj, to właśnie tego życzymy, żeby te tomy się pojawiły i żeby wszystko się ułożyło po waszej myśli. Jeszcze raz, Krystian, dziękuję za rozmowę, a Państwa oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Dzięki.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.